Dzień dobry moi drodzy, kolejne nagranie i dzisiaj będziemy robić takie przepiękne śruby i nakrętki gwintowane, oczywiście drewniane. Ta tutaj, którą widzicie, no to jest troszeczkę jeszcze wyższa półka, ponieważ to jest produkt Lake Erie. Odeślę Was link poniżej filmu, będzie w opisie. To jest akurat śruba dociskowa z Moxon Vice, który był też na nagraniu. Jak znajdę, to link również Wam podeślę. A dzisiaj przede mną przepiękny zestaw. Tutaj mam tak naprawdę trzy sztuki, trzy średnice. To są głowice nacinające do właśnie do wykonywania śrub. Tutaj mam, zaraz zobaczę, czy tutaj jest gdzieś opisane. Tak jest, to jest trzynastka, dwadzieścia pięć i trzydzieści osiem. Spore sprzęty. Głowice generalnie są wykonane całe z aluminium. To może weźmy sobie tą największą. Cały odlew aluminiowy, czy pofrezowany tak naprawdę na C N C. Tutaj jest jeszcze śruba dociskowa dla noża nacinającego, który jest tutaj w środku. Czyli można go wysuwać i cofać, czy wsuwać i wycofywać, ponieważ dla bardzo twardych gatunków może będziemy chcieli na przykład zrobić to na dwa razy. Tutaj jeszcze do tego największego są jeszcze rączki dokręcane, ponieważ tutaj już trzeba będzie trochę siły włożyć w to, żeby to obrócić. Uwierzcie mi. Jedna rączka, druga i już ta głowica największa jest gotowa do pracy. Kawał sprzętu, nie? Od razu Wam powiem, albo nie, jeszcze nie. Jeszcze przejdźmy do, czyli tak naprawdę to są narzynki, tutaj mamy gwintowniki i tutaj mamy gwintowniki, proszę bardzo, również trzy średnice. Jest opisane trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć i trzynaście. Żeby dobrać otwór dla tych gwintowników, wystarczy zmierzyć tutaj również suwmiarką i będziemy wiedzieć, jaki otwór powinniśmy przygotować. Tutaj jest otwór trzydzieści dwa milimetry dla gwintu trzydzieści osiem. Naprawdę bardzo pomocna jest instrukcja, którą tutaj Producent również dostarcza. I tylko powiem Wam tak, że jest trzynastka, dziewiętnastka, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i trzydzieści osiem milimetrów, jeśli chodzi o, o śruby. I do tego będą potrzebne y, otwory czy wiertła jedenaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć i trzydzieści dwa. Ja na przykład do tego średniego nie mam takiego wiertła. dwadzieścia jeden. Dopiero zamówiłem. I teraz kolejna rzecz bardzo ważna, to oczywiście kwestia doboru materiału. Ja tutaj zrobię dzisiaj tą próbę z buku. Jak najbardziej prostosłojne, prostosłojny gatunek, twardy, jak najbardziej się do tego nada. Zobaczcie również, że jest tutaj zaokrąglony początek. Tutaj nie, ale to zaraz sobie weźmiemy papier ścierny i e, no to od razu. Co tutaj zawsze mówię, obraz wart tysiąca słów. Pach, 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 kilka obrotów i już ten czubek będzie troszeczkę sfazowany. Tak. I myślę, że to już wystarczy. Zobaczymy, przekonamy się. Kolejna rzecz. Dla bardzo twardych gatunków warto, tutaj nawet w tej instrukcji jest podane, że nawet czterdzieści osiem godzin powinno się namaczać te elementy przed gwintowaniem w oleju. No, czterdzieści osiem godzin. Zobaczymy, jak tutaj z tą buczyną pójdzie. Jestem bardzo ciekawy. Kolejna rzecz. Do gwintowania i do narzynania. Ja skorzystam tutaj akurat z olejku kameliowego. Producent podaje, żeby yy, pięćdziesiąt procent olej lniany i terpentyna. Taki roztwór zrobić i wysmarować to miejsce do gwintowania, żeby łatwiej to po prostu szło. Kolejna rzecz to technika pracy gwintownikiem. Warto wykonywać kilka obrotów i później wycofać i później znowu, żeby ten wiór troszeczkę wycofać z tego otworu, więc o tym też pamiętajcie. Przy otworach, gdzie będzie gwint, tutaj warto też, to od razu sobie może zrobimy, frezarka w ruch, czy pilnik i na przykład, żeby sfazować troszeczkę wejście do, do tego otworu. Tak, zobaczcie. Akcja błysk.
To zdecydowanie pomoże przy wejściu gwintownika do, do otworu. I kolejną informacją, którą tutaj jeszcze znalazłem, to jest to, żeby najpierw jednak wykonywać gwint wewnętrzny, a dopiero później gwint zewnętrzny. I przy gwincie zewnętrznym, czyli pracą tą narzynką, kiedy będziemy przechodzić przez te nacinanie, oczywiście nie spieszymy się, robimy to naprawdę bardzo powoli i staramy się zrobić to oczywiście jak najbardziej dokładnie, ale żeby też nawet jeszcze raz później jeden przejechać po skończonej pracy, czyli drugi raz przejście wtedy od początku do końca, żeby wyrównać wszelkie nierówności. Dobrze, to skoro tutaj mamy zrobić pierwsze, zrobimy sobie tutaj te dwie średnice. Wywiercę tylko otwór jedenaście milimetrów. No to może jeszcze później zdobędę ten trze-, tą trzecią średnicę. Dobrze. I zobaczmy, czy uda nam się to włożyć tutaj. Powinno wejść, czyli troszeczkę olejku i teraz uchwyt do, do gwintownika. Tak, jeszcze sobie tutaj troszkę pomogę. I lecimy. Oczywiście staram się utrzymać poziom. No i już jestem na drugiej stronie. Dobra, gwintownik wypadł. Ok.
Nie wiem, czy coś tutaj będzie widać, jak ten gwint wygląda. Lepiej będzie przy tym dużym. Więc to na razie mamy gotowe. No i teraz bierzemy się za naszą śrubę. Czyli tutaj też sobie to przetrę. No i teraz chwila cierpliwej pracy. Dobra, gotowe. Powiem tak, przy tej małej średnicy to jest naprawdę bardzo łatwo idzie. I tutaj ja mówiłem właśnie, że sobie wytoczyłem te wałki, no bo oczywiście na tokarce z ręki ustawiłem wymiar, zrobiłem trzydzieści te osiem, tak? trzydzieści osiem wałek. To jest chwila, moment i gotowe. Również te wałki można zamówić. Link w opisie. Macie wtedy zrobione na wymiar i nie trzeba się bawić, bo oczywiście nie każdy tokarkę ma i... Dobra. To co? Chwila prawdy. No. Jak to wygląda? No myślę, że słuchajcie, estetyka naprawdę rewelacja. Rewelacja. Nie ma się tutaj absolutnie czego doczepić. No tak, no ale czy to będzie działać? Kurde. Rewelacja, słuchajcie. Rewelacja. Przy wkręceniu części tylko, to słychać zresztą jak to... Tutaj mam mikrofon.
Że to nie jest tak, że to jest jakieś luźne. Praktycznie nie ma, słuchajcie, żadnych luzów. Kurde. Super. Tak szybciej będzie odkręcić, nie? Aż nie dostanę tym w głowę. Świetne. No po prostu petarda. Ale weźmy większą średnicę, bo to mnie również ciekawi bardzo, jak sobie poradzę z tą dużą średnicą, czyli ten model największy. Gdzie mamy? Mamy tu, co ja? Najpierw bierzemy się za to, czyli troszkę oliwki. Dobra. No i tutaj, właśnie, tutaj mam też problem taki, że ten uchwyt tutaj ma za duży wymiar. To jest szesnaście milimetrów i nie mam nawet takiego uchwytu, żeby to chwycić. Ten będzie za mały, więc trochę pokombinujemy. Zobaczymy, czy taki zestaw się spisze. Klucz nasadowy. I jedziemy. No, słyszycie trzaski, nie? Kurde. To będzie przepuszczać. Dobra, muszę coś wykombinować. No, chyba koniec. Uff. Zdecydowanie jest potrzebny porządny uchwyt. To jest e, użyte pierwszy raz, więc tutaj widać też, e, jak starł się ten, mm, jak to się nazywa? To poczernienie metalu. Dobra, no i teraz, no nie, jeszcze druga część, nie? Gwint zrobiony. Jedziemy ze śrubą. Zamocowane. Dobra, posmarowane. I lecimy.
I to będzie na tyle. Odkręcamy. I teraz chwila prawdy. Jak to działa na tym, na, jak, jak to działa na tej największej średnicy. Gotowe. Spójrz, spójrzmy jeszcze, jak wygląda sam gwint. Tutaj w jednym miejscu jakby włókna są tak widocznie w drewnie ułożone, że troszeczkę się wyszczerbiło, ale to dosłownie naprawdę malutko. Dobra, najważniejsze, czy działa? Kurde. Piękna sprawa. Tutaj widzicie, troszeczkę za luźne i to można zrobić, zmienić tak naprawdę w dwa, w dwojaki sposób. trzydzieści siedem przecinek osiem, czyli mógłbym zrobić minimalnie większą średnicę przy toczeniu. To jest jedna sprawa. A drugie, że oczywiście ten nożyk tutaj można minimalnie cofnąć i on będzie wtedy mniej zbierał w głąb, ale tutaj myślę, że bardziej chodzi o zewnętrzną średnicę, czyli że troszeczkę za dużo to zbierało. No ale generalnie <laughs> taki gwint to już spokojnie do dużych, dużych śrub. No nie ma opcji, żeby tutaj to wyrwać, nie? Jak to wkręcicie, to już tak zostanie. Czy coś jeszcze mogę Wam o tym opowiedzieć? Myślę, że tutaj porobię sobie testy w kilku gatunkach, bo zobaczę jeszcze, jak w dębinie się to będzie zachowywało, jak się będzie wykonywało te elementy, bo to jest jakby najważniejsze, czy te włókna będą się wyszczypywać, czy będzie Inaczej, w, na przykład w egzotykach jeszcze, tam jest jeszcze, jakby te, te włókna są jeszcze inaczej, hmm, jak to powiedzieć, nie zbudowane, ale inaczej są troszeczkę układane. I myślę, że w egzotyku również będzie to ciekawy eksperyment. Tyle na dzisiaj. Dwa gwinty, dwie śruby zrobione. Pomyślcie sobie, jak jesteście w stanie porobić dzieciakom waszym śruby, nakrętki takie, nawet jak to dziecko weźmie do buzi, nic się nie stanie, buczyna, piękny gatunek. Super, super sprawa. Tyle na dzisiaj. Linki tradycyjnie w opisie. Jak macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Ja ściągam jeszcze trzecie wiertło. A, jeszcze Wam coś powiem, że generalnie wiercenie takimi średnicami niestandardowymi to nie jest rzecz prosta. Ja tutaj użyłem na przykład tego wiertła łopat świdrowego, powiedzmy, z tym bardzo długim pilotem z przodu, ale na którym również jest gwint. Trzeba naprawdę bardzo, bardzo mocnej wiertarki, która taki świder uciągnie. Uwierzcie mi, praca nimi przy sośnie to jest zupełnie co innego, a buk potrafi naprawdę być wyzwaniem dla takich narzędzi. Tyle. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Ode mnie, kurde, dwa. To będzie już niedługo w realizacji, użyjemy to takiej konkretnej, więc zobaczycie to później w użyciu. Ja jeszcze mówię, przedćwiczę na różnych gatunkach, ale to już poza, poza wizją. Do zobaczenia.